Cześć, witajcie, ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku porcji newsów ze świata Grand Theft Auto 6, ze świata Rockstara. I dzisiaj bardzo, bardzo ciekawe newsy pozytywne. No niestety GTA 6 nie trafi na PC na premierę, to jakby ktoś chciał, nie chciał być rozczarowany na starcie. Mowa tutaj o tym, iż GTA 6 ma działać na premierę w 60 klatkach, przynajmniej na jednej konsoli. Znany informator przekazał, że GTA 6 osiąga 60 klatek na sekundę, ale tylko i wyłącznie na konsoli PlayStation 5 Pro. Niewykluczone jednak, że ta sytuacja może zmienić się przed premierą oczywiście, więc tutaj zalecany dystans, bo jakość grafiki w GTA 6 bez wątpienia będzie stała na bardzo wysokim poziomie, co potwierdza drugi zwiastun. A oczywiście widzimy tam pewne kompromisy, żeby nie było. No ale tutaj mamy mieszankę gameplayu i cutscenek. Pytanie brzmi, jaka to będzie tutaj sytuacja, że się okaże, że wydajność będzie za słaba jak na tą konsolę. Wygląda na to, że GTA 6 może liczyć na 60 klatek dla posiadaczy konsoli PlayStation 5 Pro, ale możliwe, że nie tylko oni doczekają się 60 klatek. Tutaj oczywiście ciężko oceniać, choć tutaj <laughs> no ja bym mówił, że tylko te PS5 pociągnie 60 klatek, więc chyba jednak zakupię te PlayStation 6. Pomyślę jeszcze. To tak by tutaj te newsy, które zbierałem, dały mi do myślenia znowu, że jednak no warto będzie zainwestować w tą nową konsolę. Tym bardziej, że ja jako twórca na YouTubie, taki no dość mały, no ale mimo wszystko cenię sobie jakość, chciałbym wam przekazywać treści, oczywiście w najlepszej możliwej jakości. No i 60 klatek do tego się jak najbardziej zalicza. A więc jak miałbym do wyboru jakość plus 60 klatek, czy powiedzmy wydajność plus 60 klatek, czy jakiś taki kompromis, to wolałbym dla was to w 60 klatkach emitować. No ale to zobaczymy, jak czas tutaj nam to wszystko zweryfikuje. No nie ma co tu oszukiwać, bo widzimy to od jakiegoś czasu, że no, współpraca Sonego z Rockstarem idzie w najlepsze. Nowymi informacjami podzielił się właśnie w serwisie X użytkownik Detective Seed. Jego źródłem jest inżynier PlayStation, który wielokrotnie dostarczał sprawdzone informacje oraz dawał dokładne przecieki. I tutaj mamy taki jakby dość długi wpis, który za chwilę Wam przeczytam. A teraz Wam go też mogę dać w sumie w formie screenshota na ekranie. Skracając go oczywiście, to GTA 6 utrzyma stałe 60 klatek na sekundę na konsoli PlayStation Pro przy różnych ustawieniach graficznych. Obecnie 60 fps osiągnięte jest wyłącznie właśnie w tym wariancie konsoli, ale niewykluczone, że sytuacja zmieni się przed premierą. Przewiduje się, że GTA 6 na PS5 Pro zaoferuje różne tryby graficzne również, więc jest możliwość, że po prostu będzie jeden tryb graficzny <laughs> na konsolach zwykłych, a wersja Pro dostanie jakieś tam 60 klatek może. Bo tak naprawdę, no nie oszukujmy się. Mogą być dwa tryby. 60 klatek No i ta jakość nieszczęsna. W sensie ja bym wolał tak, żeby było 60 klatek, gdyby wystarczyło. Nawet jak jest słabsza delikatnie grafika, to lepiej wygląda, jak jest taki płynny ruch, niż jak jest 30 klatek. Po prostu nie jestem przyzwyczajony też, tak może być oczywiście, bo no mówię, no już od lat gram na PC-cie. W sensie zaczynałem od PC, to no jakby wiecie, PC Master Race, ale nie o tym w tym odcinku. Oczywiście przy optymalizacji produkcji mają być różni inżynierowie oczywiście zatrudniani z PlayStation ze względu na wdrażanie nowych technologii. Wynika to jakby z umowy marketingowej zawartej pomiędzy Sony i Rockstar Games. W jego efekcie powinniśmy również spodziewać się kilku zestawów konsoli PlayStation z oczywiście GTA 6. Co ciekawe, inżynierowie pomagają ponoć również przy kilku innych tytułach Rockstara, które mają pojawić się w niedalekiej przyszłości. Możliwe, że chodzi tutaj o nową wersję Red Dead Redemption 2 oraz GTA 4, będące obiektem plotek od jakiegoś czasu. I nie ma co ukrywać, że takie GTA 4 bym pograł w sumie na PlayStation 5, bo brzmi to bardzo ciekawie. No, więc tutaj widzowie, może jakaś seria na live'ach lub jakaś seria na kanale, no kto tu wie. Chociaż Red Dead Redemption 2, no wiadomo, gram na PC, więc to mi z PlayStation wystarczy. Fajnie, bo też GTA 4 trafiło finalnie na PC w wersji zremasterowanej. O, więc tak to wygląda. Co do tego wpisu, tutaj mamy informację od Detective C, że GTA 6 już teraz działa w 60 klatkach na sekundę i wciąż utrzymuje ten wynik podczas optymalizacji na PlayStation 5 Pro przy różnych ustawieniach graficznych. Nad projektem pracują inżynierowie Sony, którzy wspierają Rockstara ze względu na nową technologię wdrażającą z myślą o aktualizacji zaplanowanej na maj 2026 roku, czyli pewnie dostaniemy update konsoli, jak i do GTA, aby ta gra śmigała dobrze. Pomagają też przy kilku innych tytułach Rockstara, które mają trafić na rynek jeszcze przed premierą tej aktualizacji. Na ten moment 60 FPS udaje się osiągnąć wyłącznie na PlayStation 5 Pro, choć do premiery wszystko może się jeszcze zmienić. Spodziewane są jednak jeszcze, że gra zaoferuje kilka trybów graficznych dostępnych od razu przy starcie. Współpraca przy optymalizacji jest możliwa dzięki umowie marketingowej między PlayStation a Rockstarem, która jakby tutaj otwiera drzwi, ale wręcz zachęca do takiego bliskiego wsparcia. W ramach tej współpracy można też się spodziewać specjalnych zestawów PlayStation 5 z GTA 6 w nadchodzącej kampanii promocyjnej. Informacje pochodzą od inżyniera PlayStation, który już nieraz przekazywał sprawdzone i dokładne przecieki. O, co dużo mówić, no taka współpraca z pewnością Sonemu wyjdzie na plus, no bo jednak GTA 6 sporo osób pogra i z pewnością pogra w 60 klatkach dzięki temu wszystkiemu. Nie wiem, dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Jak dla mnie tutaj zmiana oczywiście jak najbardziej na plus, widzowie, więc <laughs> ja zacieram rączki i chyba po PlayStation 5 biegnę. Pro oczywiście, bo już zwykłe mam. <laughs> No ale powiecie, Siejson, ty tu gadasz o tym PlayStation 5, jakieś 6 FPS-ów, GTA 6, a niedawno miała premierę gra Death Stranding 2, więc gracze boją się tego, że GTA 6 to już w ogóle nie da rady i ta konsola po prostu eksploduje. No fakt faktem, że PlayStation 5 się poci, grzeje, a GTA 6 no jeszcze nie wyszło. Czy konsola Sony udźwignie właśnie tutaj nowe gry jak Death Stranding, kurczę, trudna nazwa oczywiście. Death Stranding pokazuje, oczywiście dwójka, że są kłopoty. I co to wszystko będzie dla nas znaczyło. No to ma też co ukrywać, że może faktycznie ta gra troszeczkę za bardzo nieźle zoptymalizowana, co tej gdzieś jakby tutaj konsola nawet informuje o tym, że sama się przegrzewa, tym bardziej, że mamy lato, <laughs> co oczywiście nie powinno mieć wpływu oczywiście jakby na samą rozgrywkę w przypadku tych konsol, chociaż no gracze są troszeczkę zaniepokojeni, jak czytam na Reddicie, więc jakby tutaj, gdy konsola ostrzega przed przegrzaniem się, to nawet wtedy już jest nowa i czysta, gdy jest, to możemy mieć informację, że coś nie tak. No ale ja bym tutaj gdzieś bardziej mówił, że to wina optymalizacji gry, ponieważ PlayStation 5 Pro co prawda radzi sobie troszeczkę lepiej, ale niektórzy użytkownicy również skarżą się z problemami przy Death Stranding 2, jak by tutaj mówią, że grafika nie wyrabia CPU, jest wąskim gardłem oczywiście. Nie inaczej, sorry, to grafika daje radę, a CPU nie wyrabia. Oczywiście bez zmiany procesora nie ma szans na stabilne 60 klatek w najbardziej wymagających tytułach. No nie ma co ukrywać, że gry AAA to są takie najbardziej wymagające chyba gry, które korzystają i z CPU, i z GPU do maksa. No i gdzieś tam oczywiście niektórzy, żeby pograć najnowsze Death Stranding 2, muszą oczywiście zajść na 30 klatek i grać w takiej jakości, aby grać sobie w gierkę, więc tutaj też mają obawy przeciwko temu, że GTA 6 nie podoła temu wszystkiemu. No ale co zrobicie? No, miejmy nadzieję, że to poprawią i nie będzie żadnego problemu z GTA 5, GTA 6 oczywiście na premierę, bo słabo było widzieć komunikat, że konsola się przegrzewa. Wiadomo, że wyjdzie w maju, może być troszeczkę chłodniej, chociaż kto wie. <laughs> No, idziemy dalej. Jak już tu mówimy o rekordach jakichkolwiek gier Rockstara, to kolejnym rekordem, który może pobić GTA 6, jest rekord zarobków, bo premiera GTA 6 może być jedną z największych wydarzeń w historii całej branży ostatnimi czasy, ostatnich lat, ostatniej dekady nawet można powiedzieć. I analitycy przewidują, że Rockstar może zarobić rekordowe 2 miliony dolarów w ciągu pierwszych 24 godzin od premiery. To ponad dwukrotnie więcej niż GTA 5, które w 2013 ustawiło rekord przychodów w ciągu w dniu premiery, tak? Już teraz bije rekordy popularności, ale jej debiut odbędzie się w maju przyszłego roku. O, więc jakby dali preordera, dlatego może troszkę lepiej później, żeby na przykład od początku roku, albo w roku kalendarzowym tam się to zmieściło, żeby fajne słupki wyglądały takie wystrzelone w górę. Bo GTA 6, no dużo osób czeka.
Cały świat czeka na tę grę. Chociaż na przykład w <laughs> niektórych miejscach na świecie dopiero teraz GTA 5 trafiło do sprzedaży, więc znowu ta ilość kopii może mocno urosnąć, jeżeli chodzi o te sprzedane tytuły. No i tutaj na pewno podczas premiery światowej GTA 6 będzie to biło rekordy sprzedaży. No ale wieści w sprawie premiery GTA 6 oraz ogromne zarobki to chyba nie jest tajemnica, bo według analityków z firmy Conovox GTA 6 ma sprzedawać się w liczbie 25 milionów egzemplarzy w ciągu 24 godzin, generując przychód na wysokości 2 milionów dolarów. To ponad dwukrotnie więcej niż GTA 5, które w 2013 roku osiągnęło 815 milionów dolarów, więc aha, tam powiedziałem, no to mają być miliardy dolarów. W tym samym czasie prognozując, że gra gdzieś tam będzie kosztowała około 80 dolarów, co również wpływa na rekordy zarobkowe. O, tylko te 80 dolarów to bym powiedział na minus, więc wolałbym, żeby tych rekordów nie biło. Chociaż po przeliczeniu 80 dolarów to jest 290 zł, plus jakieś podatki, no to 350 zł, to nie jest aż tak źle jak na najnowszy tytuł AAA. Według tych oczywiście przewidywań gra Rockstara ma zostać najszybciej sprzedającym się produktem rozrywkowym w historii zarazem. Przez pierwszy tydzień produkcja ma zarobić kolejne miliardy, do czego są dołożone dodatkowe płatności z mikrotransakcji w samej grze, które szacuje się na średnim około 20 dolarów na gracza przez pierwsze 60 dni. I akurat tą analitykę trzeba wziąć na chłodno, ponieważ nie wiadomo, czy online wystartuje w dniu premiery. Na pewno jakby wystartowało, to musiałoby się liczyć z sporą wydajnością, sporym obciążeniem serwerów, bo jakby tyle graczy naraz weszło do trybu online, na pewno zrobiliby spore zamieszanie na serwerach, tak? Więc jeżeli jakieś takie prognozy się sprawdzą, to szósta odsłona GTA może okazać się punktem zwrotnym w całej branży. Sukces tej produkcji pokaże, jak ogromny potencjał drzemie w modelach biznesowych opartych na wielkiej kampanii, rewolucyjnych rozwiązaniach, które podnoszą oczywiście cenę zarazem całej produkcji. Jednoznacznie premiera GTA 5 z pewnością wywoła dyskusję na temat cen gier i ich wpływ na rynek. Oby te ceny były mniejsze niż wszyscy zakładają i tak no max 350 zł by kosztowały, tak <laughs> by było najlepiej oczywiście. Oczywiście warto pamiętać, że wszystko są tylko wyłącznie spekulacje i tutaj porównanie całej serii gier Rockstara i konkurencyjności samej produkcji. Na razie gracze mają do dyspozycji mało oficjalnych informacji. Są dwa trailery, tam parę wpisów na ich stronie. A oczywiście coś większego dowiemy się na pewno w przyszłym roku, a zarazem w przyszłym roku na półkach sklepowych pojawi się też GTA 6, dokładnie 26 maja, jakby ktoś nie pamiętał, chociaż nie wiem, czy są tacy widzowie oglądający ten kanał, którzy nie wiedzą, kiedy będzie premiera, no ale jakby ktoś nowy był, to oczywiście informacja dla niego. Też zachęcam do subskrypcji kanału, na samym dole wsparcia kanału oraz wejścia w social media. Zapraszam do tych sekcji.
No dobra, jak już tak gadamy o tym GTA Online, to może jakieś newsy z tego świata. Do 26 maja mamy jeszcze daleko. No ale GTA pewnie jest coraz bardziej dopracowane, bo sama fabuła będzie przedstawiona fabułę dwóch bohaterów, Lucy i Jasona. Ich historia ma zostać zainspirowana tutaj losami Bonnie'a i Clyde'a, ale studio nie zdradziło zbyt wiele szczegółów na temat tego, jak będzie wyglądało sam online. Produkcja Rockstara to jednak nie tylko ta rozgrywka jednoosobowa, chociaż dużo osób wspierało. Miało dobre zdanie na temat DLC, które były fabularne, czego w piątce nie uświadczyliśmy, to mieliśmy sporo zawartości do online. Do tej pory ogromną popularność cieszyło się właśnie samo online, które przynosiło największy sukces chyba całej serii. Dlatego piątka była taka udana przez świetny tryb sieciowy, gdzie każdy znalazł coś dla siebie. No nie ma co ukrywać, że GTA akurat robiło konkurencję dla wielu gier, mając jedną grę tak naprawdę. A więc liczę, że i też GTA Online 2, jak niektórzy nazywają, gdzieś tam będzie godnym następcą. A czy mam jakieś nowe wieści o tym właśnie trybie online w szóstce? No tego jeszcze nie było. Nazwijmy to roboczo GTA Online 2.0, czyli tryb sieciowy dla szóstki. Według najnowszych przecieków ma działać na serwerach, które umożliwiają zdecydowanie większą liczbę użytkowników. Tutaj gdzieś redaktor francuski nam określił, że Rockstar Mac daje nam, znaczy on bardziej testuje jakby limit wynoszący 64 graczy, a ich celem jest umożliwienie rozgrywki nawet do 96 osób jednocześnie, a w aktualnej części GTA 5, GTA Online mamy maksymalnie 32 graczy. Rozumiem, że 64 będzie na, powiedzmy, na obecnej generacji, a 96 będzie przygotowane. I jak wyjdzie nowa generacja, ewentualnie na PC, to takie coś jest nieumożliwione. 96 graczy na jednej mapie to naprawdę sporo, nie ma co ukrywać, no ale oczywiście czemu nie? Więc musimy stworzyć taką kiedyś sesję, żeby zapełnić naszymi widzami, widzowie, także zróbmy taki event kiedyś, proszę Was. Ponadto według jego źródeł pochodzących z wewnątrz oczywiście <laughs> Rockstar Games, tryb sieciowy nazwano roboczo GTA 6 MP. Ma to być zdecydowanie bardziej zaawansowanym etapie niż poprzednik w samym tej odstępie od dnia premiery, że tak to ujmę, bo wiadomo, że najpierw skupili się na trybie fabularnym, a później na sieciowym. Twórcy mają tutaj dopracować takie szczegóły jak płynność rozgrywka, integrację między graczami, które wymagałyby ładowania między sesjami. To jest akurat bardzo duży plus. Na ten moment oczywiście nie odnoszono się w żaden sposób do tych informacji dostępnych w sieci, a więc należy traktować czysto spekulacyjnie, tak? Nie wykluczam jednak, że po sukcesie GTA Online Rockstar zdecyduje się przygotować jeszcze lepszy tryb wieloosobowy.
I on też pewnie sporo zarobi w swoim czasie. Zresztą ja to mu kibicuję, bo mi się bardzo dobrze GTA 5 grało. Ze względu na to, jak to jest wiekowa gra, tam jest tyle treści już. Ja już aż całe to przeszedłem, a najnowsze DLC nie wnoszą aż tak dużo. No to niestety już gdzieś tam się mi nudzi to, ale jakbym pewnie zaczął od nowa, to dalej bym się świetnie bawił, bo to dobry tryb, po prostu dobra gra, tak. <laughs> Jak już mówimy o nowych technologiach, zaawansowanej grafice, to Rockstar nawet przygotowuje się <laughs> do update'u swoich społecznościowych portali. Jakie to są? Mówimy tutaj o Rockstar Games Social Club, który po 13 latach swojej działalności oficjalnie wyłącza swoją platformę społecznościową i strona dotąd pełniła funkcję takiego centrum zarządzania kontem, znajomościami, znajomymi, statystykami z gier. Obecnie jak wchodzimy na stronę, to przekierowuje nas na główną stronę Rockstara. Decyzja ta zbiega się oczywiście z okresem inwestycyjnym, bardziej intensywnych <laughs> prac, chciałem powiedzieć, odnośnie GTA 6 i Social Club pierwotnie pełnił ważną funkcję integrującą graczy, która umożliwiała tworzenie ekip GTA Online, publikację własnych wyścigów i misji, a także śledzenia postępów graczy w GTA Online, oczywiście w Red Dead Redemption, jedynce jak i dwójce. Jednak z biegiem lat usługa zaczęła odstawać od nowoczesnych standardów. Gracze skarżyli się na przestarzałe interfejsy i problemy z bezpieczeństwem kont. Według insidera VideoTechHook usunięcie Social Cluba może być zwiastunem nowej platformy społecznościowej, nad którą pracuje studio Rockstara. Może dlatego też szukają deweloperów do tworzenia aplikacji mobilnej. Kto wie, czy to nie będzie jakoś tak powiązane, że będziemy mieli aplikację oczywiście na telefonie, będziemy mieli połączoną oczywiście z GTA 6, GTA 5 i ta integracja będzie dużo lepsza. Na przykład platforma, w której możemy sobie dodawać tablice rejestracyjne, nie wchodząc do gry, robiąc tuningi swoich samochodów, na przykład podczas przerwy w pracy czy w szkole. Także naprawdę jest tu spory potencjał. Pisaliście o tym w komentarzach poprzednim odcinkiem, że oby tylko o tej aplikacji nie zapomnieli, jak to miało miejsce w przypadku iFruita, tak? Ta aplikacja się nazywa, więc też trzymam kciuki, że to będzie jakaś fajna aplikacja, która niekoniecznie musi być tylko wyłącznie związana z GTA 6, a z całą serią Grand Theft Auto, Red Dead Redemption, Max Payne'ów i innych gier Rockstara tak naprawdę. Więc może nowa platforma będzie oczywiście całkowicie nowym systemem pod GTA 6, która odpowie na współczesne standardy i oczekiwania graczy w zakresie funkcjonalności i bezpieczeństwa. Nie będzie problemu z kradzieżą kont. Choć dla niektórych użytkowników <laughs> zamknięcie Social Cluba może być zaskoczeniem, to dla wielu jego odejście było tylko wyłącznie kwestią czasu. Platforma nie nadążała za rozwojem gier sieciowych, coraz częściej była postrzegana jako relikt <laughs> ostatniej dekady, patrząc na to, jak gra idzie z postępem cały Rockstar.
Więc może się bardziej opłacało zrobić wszystko od podstaw niż upgrade'ować stare śmieci, że tak to idzie ująć. Chociaż może to tylko zmieni cały wygląd, a nazwa zostanie ta sama. Zobaczymy, jakie kroki podejmie Rockstar w tej kwestii. I taki ostatni ciepły newsik na sam koniec odcinka. Słuchajcie, Miami L. Perez na skutek śledztwa przeprowadzonego przez fanów GTA 6 zniknęła troszeczkę z internetu, ponieważ została ona uznana za pierwowzór Lucii Caminos, głównej aktorki w grze. Postać łudząca przypomina aktorkę oczywiście, ma podobne brzmienie głosu. Widziałem, że gdzieś w przeszłości Amerykanka wspomniała już, że pracuje oczywiście w Rockstar, dla Rockstar Games, użyczając swojego głosu na jednej z tam aktualizacji do GTA Online w 2019 roku. Więc może to były takie troszkę próby. Aktorka miała grać Lucię w GTA 6, nagle zniknęła. Oczywiście fani mają masę teorii, bo w ostatnim czasie społeczność zwraca uwagę na to, że Miami L. Perez na Instagramie no po prostu zostało usunięte jej konto, <laughs> można tak to powiedzieć. Jest to tyle szokujące, że aktorka słynęła z regularnego gdzieś tam dziennej aktywności, tak, ze swojego życia. Ponadto bez zapowiedzi internetu znikła również jej strona internetowa. Fani przewidują, że możliwe, że zniknęła dlatego, że ma coś wspólnego z właśnie GTA 6. Czy zdaniem części internautów usunięcie mediów społecznościowych przez aktorkę było spowodowane zapisami w kontrakcie z Take-Two Interactive, które mają ograniczyć jej aktywność aż do premiery GTA 6. Społeczność uważa również, że Miami L. Perez w ten sposób może przygotować się wraz z Rockstarem do rozpoczęcia działań marketingowych wokół tytułu i oficjalnego ogłoszenia udziału jej oczywiście w samej grze, jakim będzie GTA 6. Inni jako powód <laughs> gdzieś tej zniknięcia w mediach społecznościowych wskazują natomiast, że może gdzieś tam ktoś ją nękał przez graczy, które aktorka gdzieś tam średnio sobie poradziła i wolała zniknąć na chwilę z internetu. Więc tutaj czas zweryfikuje to, dlaczego tak się dzieje. Oczywiście na ten moment studio ani aktorka no nie odniosły się w żaden sposób do tej teorii fanów, a więc należy je potraktować jako czyste spekulacje. No zobaczymy, czy bliżej premiery coś się fajnego tam nam pokaże, bo mi się wydaje, że poznamy z biegiem czasu gdzieś tam aktorów głosowych, a gdzieś tam jakieś wywiady może będą udzielane, informacje też na pewno wraz z napisami zobaczymy. Więc dajcie znać, czy waszym zdaniem Miami L. Perez to jest Lucia. Ja już robiłem chyba z 2 lata temu odcinek na ten temat, że podejrzewam, że Miami Manny N. Perez, bardziej bo się nie Miami, tylko Manny N. Perez może być właśnie Lucią. Chętnie poznam wasze zdanie w sekcji komentarzy. Więc to było na tyle w tym odcinku, jeżeli chodzi o porcję newsów, jakie wam przedstawiłem. Mam nadzieję, że są one dla was jak najbardziej treściwe i przyjemne do oglądania, do kawki, do śniadanka, do obiadu, w którejkolwiek porze dnia to oglądacie. Także wam dziękuję za uwagę. Oczywiście ciągle pracuję nad kolejnymi filmami odnośnie GTA 6, także wyczekujcie na kanale. Zachęcam do subskrypcji kanału, być na bieżąco. I widzimy się w kolejnym odcinku z newsów GTA 6, czyli odcinków oczywiście na tym kanale. Był z wami Siejson. Do następnego. Cześć!